No co nam powiesz, Debora? Masz dzisiaj chrzest?
Tak. Tak.
Ma chrzest, tak?
Tak, mam.
Idziemy na paschę?
Tak.
I będzie miała Deborka chrzest! Super! Chyba się cieszy.
Tak.
Agu? Agu? Ojej, byś to...
Ja.
Ona by chciała złapać telefon. A Frania? A ty będziesz na paschę? Na passze można spać, czy nie można spać? Nie. Będziesz spała?
Tak. Tu.
Nie, w łóżku nie będziemy spać. Nie będziemy dzisiaj spać w ogóle.
Tu baby, a tu tatu, a tu
A kto dzisiaj zmartwychwstał na passze? Pan?
kamu.
Pan Jezus.
A nie. Ten tu.
A jak masz na imię? Dziewczynko, jak masz na imię? Uch, jesteś zmęczona? Co, ile masz lat? 2!
Nie.
Nie, okej. Okej. Debcia!
Baby mama.
A, Debi ma 4 miesiące.
O, jo.
Och, ty wiesz, ile to jest 2 lata?
Ego.
Ale masz piękną sukienkę, Frania. Kto tak się pięknie się ubrał dzisiaj?
Ja.
Kto?
Ja. Ja.
O, powiedz, kocham cię, Deborciu.
Kocham te roboty.
Buziaczek, szybko buziaczek dla tej małej dziewczynki. Och.
Ten.
Co nam powiesz, Deborcia? Cieszysz się na chrzest?